Cześć, ja jestem Neksu i na wstępie szybkie przypomnienie. Otóż prowadzę drugi kanał, na którym to możecie znaleźć content paranormalny. Także wpadnij w pierwszy link w opisie i zostaw subskrypcję na drugim kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam Cię do ciemnej strony internetu. 31 maja 2024 roku, w piątkowe popołudnie, Włochy miały odpocząć od ulewnych deszczów, które zalały region między Wenecją Euganejską a Lombardią. Gdy zaczęło wychodzić słońce, wiele osób gromadziło się przy rzece Natison, w tym trójka znajomych. 20-letnia Patricia Kormos i jej 23-letnia przyjaciółka Bianca Doros wraz ze swoim 25-letnim chłopakiem Christianem Molnar. Para pochodziła z Rumunii, a Patricia studiowała na Uniwersytecie Sztuk Pięknych. Zapytała swoją matkę, czy może wraz z nimi pojechać na wycieczkę po ukończeniu egzaminu. Mimo iż tego dnia się przyjaśniło, było to w rzeczywistości ostrzeżeniem o nadchodzącym ulewnym deszczu. Matka ostrzegała Patricię, aby ta nie zbliżała się do rzeki, a dziewczyna nie kazała się matce przejmować. Grupa, ignorując ostrzeżenia matki, wędrowała tuż przy brzegu rzeki, robiąc sobie kilka zdjęć. Jednak atmosfera nagle się zmieniła, gdy tuż nad nimi zaczęły się gromadzić ciemne chmury. Zaczął padać deszcz i w ciągu dosłownie minut od pierwszej kropli rzeka zaczęła zalewać suche tereny. Przez drastyczne podniesienie się wody, jedyne co mogli robić, to trzymać się nawzajem dla własnego bezpieczeństwa. Patricia, Bianca i Christian wkrótce utkną na małej kamienistej wysepce, kilka metrów od brzegu. W tym momencie stali przed wyborem, czy spróbować przedrzeć się przez głęboką wodę i spróbować uciec, czy zostać w miejscu. Niestety wybrali tą drugą opcję i była to najgorsza decyzja, ponieważ już po chwili zostali zalani wodą. Jedna z dziewcząt próbowała wezwać pomoc i kazano trzymać im się nawzajem i mocno zaprzeć, aby nie porwał ich prąd. Strażacy na miejsce zdarzenia dotarli dopiero po 25 minutach i niestety w pewnym momencie woda zmywa całą trójkę znajomych. Służby ratunkowe podjęły ostatnią próbę zrzucenia im liny z mostu, ale niestety żaden z nich nie zdołał jej złapać.
Lì la corda! Prendi la corda! Dai, Dio cane, Dio cane.
W jednej chwili woda ich porwała i tak po prostu zniknęli. W następnych dniach rozpoczęła się masowa akcja poszukiwawcza z udziałem dronów, łodzi i nurków, którzy przeczesywali rzekę w poszukiwaniu jakichkolwiek znaków, jednakże nic nie znaleźli.
Lokalna społeczność zebrała się razem i pracowała jako zespół, aby szukać jakichkolwiek wskazówek, mając nadzieję, że ci wciąż żyją. Po kilku dniach odnaleźli torebkę zawierającą telefon komórkowy, z pomocą którego jedna z dziewczyn wzywała pomoc. Akcje ratownicze były kontynuowane do 3 czerwca i udało odnaleźć się dwie dziewczyny, zaledwie kilometr od miejsca, w którym nakręcono ten przerażający materiał. A 20 dni później ratownicy odnaleźli chłopaka. Wspomnieli również, że gdyby od razu podjęli decyzję o ucieczce z kamiennej wysepki do brzegu, to najprawdopodobniej przeżyliby, jednak przez ich panikę przegapili tę okazję. Ta tragiczna historia jest doskonałym przykładem, jak można stracić życie w mgnieniu oka. Ten film został nagrany 27 września 2024 roku w stolicy Gruzji, Tbilisi. W nocy 27 września 24-letnia Arina Glazunowa była w mieście z przyjaciółką. Wypiła kilka drinków i dobrze się bawiła. Wtedy zdecydowała, że nagra film na TikToka. Materiał rozpoczyna się od dziewczyny, która tańczy do rosyjskiej piosenki For the Last Time. Nazwa tej piosenki jest niesamowitym zbiegiem okoliczności do tego, co się zaraz wydarzy. Arina idzie środkiem ulicy, nie zwracając uwagi, dokąd zmierza. Śpiewała i dobrze się bawiła. Przekazuje telefon przyjaciółce i dzieje się to.
Нет, я не жду тебя, но знай, что я люблю. Последний раз. Последний раз. Последний раз.
Dziewczyna potknęła się o mały murek znajdujący się tuż nad wejściem do metra i spadła, uderzając głową w ziemię. Możemy usłyszeć przerażający krzyk jej przyjaciółki, zanim nagranie się urywa. Dziewczyna od razu zadzwoniła po pogotowie i pomimo przewiezienia Ariny do szpitala, ta zmarła jeszcze tej samej nocy z powodu poważnego urazu głowy i złamania szyi. Po tym incydencie w internecie wybuchła debata na temat zabezpieczania tego typu miejsc, ponieważ często znajdują się nad nimi małe murki, które w żaden sposób nie uchronią osób, które się zagapią, potkną i spadną w dół. Dzięki dużemu rozgłosowi lokalne władze zdecydowały się w tym miejscu ustawić podwyższenie, które na celu ma zapobiec podobnym incydentom w przyszłości.
Nima deb o'ylaysiz?
Ona tilimizda davlat tili
Ten film został nakręcony w Indiach. Grupa 7 znajomych zgromadziła się na pikniku w Matheran Maharashtra Kali Point, aby podziwiać zapierający wdech w piersiach widok. Początkowo popołudnie przebiegało zgodnie z planem, jednak szybko przerodziło się w coś przerażającego. 26-letni Imran Garadi wraz z Pratem Rathodem dość mocno upił się alkoholem, który spożywali przez cały dzień. Gdy nagle zdecydowali się zrobić coś skrajnie nieodpowiedzialnego. Na nagraniu możemy zobaczyć obu siedzących na krawędzi płotu z butelką alkoholu w dłoni, gdy tuż przed nimi znajduje się spadek o wysokości 600 metrów. Reszta grupy postanowiła odejść na bezpieczną odległość, ponieważ zapewne zdawali sobie sprawę z ryzyka, jakie niesie powiązanie alkoholu i wysokości. Jeden z mężczyzn traci równowagę i próbując się czegoś chwycić, pociąga za sobą drugiego znajomego. Rzekomo ta dwójka spadła aż na sam dół. Wydaje się, że za bardzo kusili los i jest to idealny przykład, czego nie robić po spożyciu alkoholu, ponieważ czasem pod jego wpływem podejmujemy złe decyzje, a te potrafią być śmiertelne. 23 sierpień 2024 roku był po prostu kolejnym zwykłym dniem w stolicy Malezji. A w każdym razie tak się zaczął, dopóki ten przerażający materiał nie został nagrany w tętniącej życiem dzielnicy Kuala Lumpur. Gdy dzień się zaczął, jedna z kamer uchwyciła 48-letnią kobietę, Via Laxmi Gali, która spacerowała ulicą Jalan Masjid. Gali była na dwumiesięcznych wakacjach wraz z rodziną, a wkrótce miała wrócić do domu. Tego dnia szła ulicą, a ziemia zapadła się dosłownie pod jej stopami.
Ludzie, którzy byli w pobliżu, mieli na tyle szczęścia, że sami nie wpadli. Spojrzeli w dół i zobaczyli kwadratową dziurę, która utworzyła się na środku ulicy, a Garli nigdzie nie było widać. Na miejsce przybyli ratownicy i wozy strażackie, ale byli zszokowani tym, co zobaczyli. Dziura miała ponad 8 metrów głębokości, a w niej płynął silny prąd wody. Ku ich zdziwieniu znajdowała się tam rura, która pękła. Połączyli fakty i wywnioskowali, że kobieta musiała wpaść do rury. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką zrobili, było odsłonięcie wszystkich okolicznych włazów, aby upewnić się, że nigdzie nie utknęła. Ale po raz kolejny po kobiecie nie było ani śladu. Władze natychmiast rozszerzyły swoje poszukiwania, ale wiedzieli, że będzie to trudna akcja ratownicza. Na miejsce zdarzenia przybyły specjalne zespoły taktyczne i ratownicze, użyły psów tropiących i wkrótce wezwano koparki, aby rozkopały większy teren. Ratownicy pracowali niestrudzenie przez całą noc, a przez najbliższe 24 godziny nigdzie nie było po niej śladu. Niestety tydzień później kobiety nadal nie odnaleziono. Władze przekopały większość ulic, co odbiło się na lokalnych biznesach, ale nadal to nic nie dało. Jedyne, co posiadali, to buta kobiety, który został odnaleziony 3 dni po tym, jak ta wpadła do dziury. Na tym etapie władze uważały, że jej ciało musiało zostać zmiecione prosto do otwartego systemu kanalizacyjnego. Rury w tym obszarze mają około 150 lat i często pękają, przez co uwalniają ciecz, a ta powoduje powstawanie zapadlisk. Wiadomo, że w ostatnich latach w tym miejscu pojawiło się wiele takich zapadlisk, jednak obyło się bez ofiar. W ciągu 7 dni poszukiwań kobiety zespoły ratownicze użyły wszelkich możliwych sposobów, aby ją zlokalizować. Mimo to ta i tak nie została odnaleziona. 1 września rząd Malezji podjął decyzję o trwałym odwołaniu poszukiwań.